I ostatni w zasadzie element takiego konia trojańskiego to jest paradoksalne poczucie winy. Po co w ogóle jest potrzebne poczucie winy?
Krzywdę innym.
No dokładnie. Poczucie winy ma zadanie ochronić nas przed robieniem samemu sobie krzywdy, ale też żebyśmy w jakiś sposób nie robili krzywdy innym osobom. Wzbudzanie poczucia winy to jest trochę inna kwestia, czyli my czujemy się winni wtedy, kiedy tak naprawdę nic nie zrobiliśmy, ale jest coś takiego jak paradoksalne poczucie winy, czyli to jest poczucie winy, które doprowadza nas do bardzo niskiej samooceny. I teraz tak, dlaczego to poczucie winy jest ważne? Pacjent czuje poczucie winy wtedy, kiedy się przejada, wtedy, kiedy wymiotuje też. I musicie wiedzieć, że praca z poczuciem winy jest bardzo trudna. To jest praca dla raczej psychoterapeutów, ale musicie być wrażliwi na to, że takie rzeczy będą i że pacjent będzie mieć taką tendencję. Skąd ono się bierze? Takie bardzo wyolbrzymione poczucie winy bierze się z bardzo dalekich obszarów pamięci, tak to nazwę. Podam przykład książkowy z waszego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pan profesor, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, ale napisał taką książkę właśnie o zaburzeniach odżywiania i on podał przykład dziewczyny, która miała bulimię i ten wyrzut sumienia, on musiał dojść w procesie terapii psychodynamicznej, musiał dojść do tego, skąd u niej takie straszne poczucie winy jest związane z tym jedzeniem, bo ono cały czas się pojawia w jedzeniu, ale wiemy, że to jest gdzieś głębiej. I co się okazało? Okazało się, że dziewczyna kiedyś, dawno temu, dokonała aborcji po prostu. Czyli, jak ona to określała, zabiłam swoje własne dziecko. Stało się tak z różnych względów, nie miała pieniędzy, sytuacja ją poniekąd do tego zmusiła. Nie oceniamy tego, rolą psychologa nie jest również ocenianie. I teraz tak, czasami jest tak, że poczucie winy my możemy z pacjentem przerobić, czyli ściągnąć z niego trochę to poczucie winy. Czyli jeżeli pacjent ma poczucie winy, że zrobił coś złego, że o Boże, zjadłem jedną mandarynkę więcej niż powinienem, no to możecie zadać takie pytania, czy jesteś nad człowiekiem, czy masz prawo do błędów, czy jesteś Bogiem, czy ta mandarynka rzeczywiście ci zaszkodzi. To jest zdejmowanie poczucia winy, kiedy to poczucie winy jest nieadekwatne do rzeczy, którą ta osoba zrobiła. Natomiast w przypadku tej kobiety, która popełniła aborcję, no jest to temat bardzo ciężki. I co zrobił ten psychoterapeuta? Psychoterapeuta zastosował pewną technikę. Jest to technika bezpośrednio terapeutyczna, ja ją stosuję, ponieważ jest bardzo skuteczna.
Mianowicie wykorzystał technikę dwóch krzeseł. Poprosił pacjentkę, żeby usiadła na jednym krześle i wyobraziła sobie, że na drugim krześle siedzi jej nienarodzone dziecko. Aż mi się robi gorąco, bo podczas takich spotkań i takich sesji jest bardzo gorąco. To są straszne emocje. I ona zaczęła rozmawiać ze swoim dzieckiem, zaczęła wylewać to poczucie winy, jak ogromnie jest jej z tym ciężko. Więc po pierwsze uwolniła emocje. W ogóle wejście w psychodramę tak zwaną jest bardzo trudne, także to trzeba cierpliwości i dużego doświadczenia, ale porozmawiała po pierwsze ze swoją córką. Kilka córką, no, może córką. Kilka takich sesji było i przyniosło to pewną ulgę w postaci jednak zrozumienia samej siebie, ale to nie było wszystko. Ta pacjentka jednak nadal wymiotowała, nadal miała ogromne poczucie winy, więc psychoterapeuta wymyślił taką technikę, żeby ona odkupiła swoją winę. I zaproponował jej, żeby poszła do hospicjum i pożegnała jakieś dziecko, które nie ma rodzica. Czyli rodzic zostawił dziecko, bo było chore i ono teraz umiera. I ta pacjentka przystała na tą propozycję i rzeczywiście towarzyszyła do końca maluchowi. I kiedy to nastąpiło, kiedy nastąpiło odpuszczenie w jakiś tam sposób w jej mniemaniu tej winy, skończyła się bulimia. Dlatego poczucie winy jest strasznie ważne w całym procesie. Wy się tym nie zajmujecie za bardzo, ale musicie wiedzieć, że takie coś jest.